Ale nie o tym miałem mówić. Witam serdecznie wszystkich, którzy tu przyjechali z okolicznych miejscowości oraz ludzi ze Strzelina przede wszystkim. Tych siedzących tam przy piwku i kiełbachach też. Witam, witam serdecznie. Jak kiełbaska? Gofrowana? Nacięta? Tak? Dobrze. Musi być nacięta, bo wtedy ma złe skojarzenia. I ten. Co miałem mówić? Chcieliśmy wam bardzo serdecznie podziękować, że przychodzicie na nasze koncerty. Chcemy podziękować również tym ludziom tutaj z Domu Kultury, którzy się uparli, że TSA ma przyjechać i bałamucili nas chyba z pół roku. No i zbałamucili, przyjechaliśmy specjalnie. Dlatego tak wcześnie gramy, bo dzisiaj mamy mieć koncert w Świdnicy. No ależ co, w Strzelinie nie byliśmy jeszcze. Specjalnie dla was za chwilę będzie Alien.